Styczeń to jest zazwyczaj wspaniały moment, by bawić się ikonami i dzisiaj przypomnę wam dlaczego, a zrobię to budując podstawowy skład legend dla zabawy, podając przy tym ich najwyższą średnią dzienną grudniową cenę oraz tę aktualną. Myślę, że te liczby zrobią wrażenie, więc przejdźmy do rzeczy. Na start Petr Czech. No tutaj ta różnica nie jest jeszcze jakaś fenomenalna, ale Czech nigdy nie był najdroższym bramkarzem, a że wciąż dochodzą mnie słuchy, iż on daje radę, no więc czemu nie dać mu szansy? Dalej, na lewej obronie nie ma zbyt wielkiego wyboru wśród średnich kart, przez co z braku laku postawić trzeba na Cola, który również zaliczył spadek ceny raptem o sto procent, więc nie robi to większego wrażenia. Ale już wchodząc w środek obrony, Rio Ferdinand jeszcze siódmego grudnia chodził co najmniej po półtora miliona monet, a teraz realnie da się go wysnajpić nawet za trzysta siedemdziesiąt tysięcy, więc zaczyna się zabawa, która wygląda tym lepiej, że Laurent Blanc, wciąż całkiem użyteczny stoper, w grudniu po południu chodził po sześćset pięćdziesiąt tysięcy, a teraz da się go wyrwać nawet za dziewięćdziesiąt, więc spadek ceny wynosi tutaj kilkaset procent. Natomiast tylko dwieście procent staniał grający na prawej obronie Thuram, chodzący miesiąc temu w swym szczytowym momencie milion dwieście tysięcy monet, no a teraz zdatny do wychwycenia na rynku za czterysta tysięcy, więc no jak na nową ikonę jest to bardzo ciekawa stawka. Wchodząc jednak w pomoc, nie mogłem się powstrzymać, mam nawet tego Makelele za S B C, no ale w tej ekipie, tak jak dwa tygodnie temu w tanie ale dobre, pojawić musiała się ta podstawowa wersja Francuza, bowiem nawet tak tania karta zdołała stanieć o kilkaset tysięcy w tym krótkim czasie. Natomiast idąc dalej, skoro już budujemy skład ikon, pozwólmy sobie na eksperyment. Buffon na S P to nowa karta i on staniał może ze dwadzieścia tysięcy, bo nie miał kiedy, ale trzeba w końcu sprawdzić, co to jest. Czemu gość dający wszystkim zgranie, mierzący sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, tak solidnie osadzony w gangu Gullita, no kosztuje takie grosze? Ludzie nie patrzą przecież na to, że on powinien być bramkarzem, bo grają wszystkim, co im wciśnie, więc trzeba sprawdzić, czy z tym gościem jest coś nie tak, czy to może ukryty tani rzeźnik, no bo idąc dalej, wracamy do naszego standardowego rytmu i taki Kaka nabyty obecnie za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jeszcze szóstego grudnia chodził po osiemset pięćdziesiąt tysięcy. No więc znowu ta różnica jest ciekawa, aczkolwiek nie aż tak interesująca, co u naszego pierwszego napastnika Garetha Bale'a. W chwili, w której montuję ten filmik, da się go wyrwać za siedemset tysięcy, a jego cena poniżej dwóch milionów spadła dopiero siedemnastego grudnia. Więc ten zjazd jest w przypadku Walijczyka niesamowity i nawet grający obok niego Henry nie zleciał z ceny tak bardzo, no chociaż trudno też nie zauważyć, że Francuz stracił skromny milion na wartości względem najwyższej dziennej grudniowej ceny. Zamykając ten skład, postawiłem na George'a Besta, bo teoretycznie jest to zawodnik wciąż solidny, a kosztuje raptem pół miliona i oczywiście w miesiąc staniał mniej więcej o swoją obecną wartość.
Tak wygląda więc ta ekipa i generalnie, chociaż nie jest to absolutnie topowy skład ikon, o takim czymś raczej da się pograć, bo tu są zachowane wszelkie podstawy i obecnie no ten zespół kosztuje ledwo ponad trzy miliony dziewięćset tysięcy monet, a jeszcze około miesiąc temu, nawet jeśli nie kupowalibyśmy niniejszych ikon w najgorszym możliwym momencie, i tak zapłacilibyśmy dobre dziesięć milionów. Trudno więc nie zauważyć zmiany i właśnie dlatego styczeń to świetny moment, by brać się za zabawę wyjątkowymi kartami, no bo one są wciąż na tyle dobre, że z ich użyciem da się ugrać coś konkretnego, no czyli chociażby druga albo ewentualnie ta trzecia ranga w mistrzostwach, dająca nieco lepsze nagrody, ale jednocześnie taki skład nie dość, że kosztuje obecnie niecałe cztery miliony monet, to najpewniej sporo jeszcze stanieje i takiego Besta za podobną cenę będzie dało się zastąpić Jairzinho, Thurama, Cafu i tak dalej, i tak dalej. No ale trzymając się tego, co już jest, generalnie ten skład grał i tak lepiej, niż się tego spodziewałem. Taki Gareth Bale wyglądał często solidniej, niż gdy go testowałem niebawem po premierze gry, gdy to jego rywalami były o wiele słabsze karty. Obecnie nie przeszkadzały mi nawet problemy z przyspieszeniem Walijczyka, jego sieknięcie lewą nogą jest niesamowite, no i ogólnie gość łącznie zaliczył podczas tych mistrzostw więcej bramek i asyst niż rozegrał meczów. Grając taką kartą za siedemset tysięcy monet, mając przy tym świadomość, że jeszcze miesiąc temu trzeba było dać za nią ponad dwa miliony, no to jednak też daje frajdę i możliwe, że te liczne łatki pozmieniały grę na korzyść Bale'a, no albo ja nauczyłem się solidnie grać, no ale bawiłem się nim lepiej niż się tego spodziewałem i zdecydowanie lepiej niż grającym po drugiej stronie Bestem, u którego jednak przeszkadzała mi słabsza fizyczność i średni wzrost. Niestety nie jest to już piłkarz, który w każdej akcji weźmie każdego rywala na obieg, przez co był on tutaj zawodnikiem skupiającym się głównie na rozgrywaniu akcji i ogólnie jego bramkowy udział był mniej więcej o połowę niższy niż u Bale'a, choć co jasne i tak rządził Thierry Henry, zresztą jak na środkowego napastnika przystało, no ale o nim po raz kolejny nie będę już opowiadać, nie każdy lubi grać takimi strikerami, no ale że ja lubię, dałem właśnie szansę na S P O K C, bo generalnie jest to dość podobny piłkarz do Francuza, całkiem szybki, wysoki, mający niezły dribbling i jedynie nieco lepsze podania w porównaniu do strzałów, ale ogólnie jak na taką tanią ikonę Brazylijczyk spisywał się świetnie i niejednokrotnie wychodził ze środka pola, by wyłożyć piłkę sam na sam kolegom z ataku lub sam brał się za strzelanie bramek. Najcięższy do oceny jest więc w tej ekipie Buffon, bo z jednej strony jest on duży, ma niezły zasięg nóg i widać po nim często umiejętności, więc można powiedzieć, że jest nieco ukrytym tanim rzeźnikiem, ale z drugiej strony Włoch ma problemy z ruchliwością, przede wszystkim z przyspieszeniem, które jest przedłużone na większości stylów gry, więc to sprawia, iż chociaż czasem jest on w stanie nawet wyrwać się do ataku i strzelić bramkę, ogólnie ma zauważalne problemy z doskokiem do rywala i u mnie lepiej radzi sobie jako S P D, gdzie czekał z tyłu na przeciwnika, niż na przykład jako klasyczny S P w formacji cztery cztery dwa, gdzie trzeba więcej biegać.
Dużym pozytywnym zaskoczeniem w tej drużynie był Ashley Cole, bo to, że Laurent Blanc ma dalej mocne wejście w rywala, albo że Ferdinand jest niezwykle agresywny i trudno znaleźć lepszego stopera ocenionego na osiemdziesiąt osiem od niego, no jest raczej oczywiste. Ale Cole często w przeszłości był po prostu kapciem. Niezbyt szybki, niezbyt wysoki, słaby fizycznie, przeciętne umiejętności gry w obronie i tak dalej, i tak dalej. No a tymczasem ta jego wersja specjalna pokazała zupełnie coś innego. Anglik bardzo żwawo wbiegał w rywali i bez wątpienia mogłem liczyć na jego wsparcie w obronie, a jedynie w ofensywie prezentował się on nieco przeciętniej. Natomiast fakt, że za tak niską stawkę da się kupić ikonę na bok obrony, która nie przepuszcza już każdego rywala jak leci, no odbieram jako pozytywny. I oczywiście tyczy się to również Liama Thurama, który także nieźle radzi sobie w defensywie, bo jest szybki i ma umiejętności typowego środkowego obrońcy. No ale za to wszystko, co potrafi w ofensywie, to pobiegnięcie do przodu i odegranie po ziemi piłki, no bo Francuz nie ma nawet czterech gwiazdek sztuczek, więc to wsparcie ataku przez bocznych obrońców jest w tym zespole średnie, ale jak na tak tani skład ikon, no on wygląda i tak lepiej niż niejedna ekipa w przeszłości. Można pograć w ataku pozycyjnym, można puścić kontrę, bo tempa w ataku nie brakuje, jest kim kiwnąć, jest kim strzelić z dystansu, no jedynie akurat tutaj nikt nie ma złotych finezji, ale bez tego też da się przecież żyć. No i ponadto, jak się okazało, Petr Czech to faktycznie wcale nie jest najgorszy kapeć i bez wątpienia grał on u mnie lepiej niż taki Thibaut Courtois, więc to jest niezły czas, by bawić się ikonami. Nie są one już mega drogie, a też nie są jeszcze totalnie słabe w porównaniu do większości składów przeciwników, więc no teraz trzeba będzie jeszcze sprawdzić, jak obecnie radzi sobie podobny skład, ale bohaterów. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!